Zobaczcie, jak to jest, jak średniowiecze spotyka się z nowoczesną technologią. Droniarz zwiadowca. Rycerze, walki na miecze, machiny oblężnicze, jednym słowem średniowiecze. Dzisiaj jesteśmy w Pobiedziskach na trzecim wiecu piastowskim. Zapraszam do materiału. Miejsce, w którym się znajdujemy, leży na szlaku piastowskim i jest rekonstrukcją wczesnośredniowiecznego grodu. Chodźmy zobaczyć, co tu się dzieje i poznać ludzi z pasją do średniowiecza. Osoby tworzące tego typu wydarzenia to prawdziwi pasjonaci, którzy wiernie odwzorowują klimat średniowiecza. Ubiór, naczynia czy też wystrój tego wszystkiego sprawia, że człowiek czuje się tak, jakby naprawdę znalazł się w średniowieczu. Jak widzicie, nastąpiła szybka transformacja. Ja już jestem odpowiednio ubrany do dzisiejszej pasji. Jestem prawdziwym wojownikiem średniowiecznym. No i chodźmy zobaczyć, co tutaj się więcej dzieje. Jesteśmy teraz w centrum obozu. Chodźmy podpytać ludzi, czym teraz właśnie się zajmują. Powiedz mi, co tu w ogóle robisz?
Ja jestem rekonstruktorem już od 12 lat w Bractwie Wojowników Kruki. Obecnie zająłem się również wytwórstwem obuwia wczesnośredniowiecznego. Mamy tutaj różne modele butów, to jest akurat w oparciu o znalezisko z Yorku, mamy buty z Hajtubu, buty z Opola, z terenów słowiańskich. Zająłem się tą rekonstrukcją, ponieważ już po raz kolejny chciałem kupić buty od rzemieślnika, które się rozwaliły, mówię, to się nauczę. No i zacząłem szyć, a jak już zacząłem, to skończyć nie mogę, bo wszyscy zawsze potrzebują buty. A więc no to jest taki dodatkowy zarobek.
No tak.
Poza tym jestem wojownikiem, walczę, tutaj reprezentuję drużynę Bractwo Wojowników Kruki w turniejach, w walkach, osiągamy też dużo sukcesów w tej dziedzinie. Trzeba na to poświęcić trochę czasu, poczytać trochę książek, dużo na YouTubie pooglądać filmików i wtedy można zacząć sobie takie buty wytwarzać. No jest to dość dochodowe, jest to dość fajne, tak więc
A jak to wygląda w ogóle czasowo taki but? No widać, że dużo pracy na pewno wkładasz w to wszystko, więc ile czasu ci to zajmuje?
dużo pracy, dużo pracy, drogiego materiału. Uszycie takiej pary butów to jest około 2-3 tygodni. No powiedzmy po 6 godzin dziennie trzeba przysiąść, robić. Dużo jest z tym roboty, poczynając od projektowania w oparciu o zdjęcia, o znaleziska archeologiczne, potem o wykańczanie tego buta. Każdego buta robi się inaczej, bo są różne metody szycia.
Jeżeli możesz zdradzić w ogóle nam, jak to cenowo mniej więcej wygląda?
No, sam materiał na parę butów to jest około 250-300 zł.
No ja te buty sprzedaję troszkę drożej, tam za 400.
Wspominałeś też właśnie wcześniej, że pojawiasz się na takich wydarzeniach dość często. Mniej więcej w skali roku ile takich wydarzeń w Polsce się odbywa?
O, to trudno zliczyć. Jest dużo wyjazdów takich rekonstrukcyjnych, że się jedzie do lasu, takie bardziej survivalowe lub takie rekreacyjne, tak jak tutaj w Grodzie Pobiedziska.
No myślę, że wiemy już mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Na pewno jest to znakomita pasja, no i też niecodzienna. Może jeszcze na koniec mi powiedz, jak reagują znajomi twoi, którzy nie są związani z taką pasją. Czy posiadasz takich znajomych w ogóle?
Generalnie są pełni podziwu, ponieważ no, wyprodukowanie buta nie każdy potrafi. Ja starałem się też, prowadziłem różne warsztaty. Moja firma nazywa się Kramwilka i tam można obejrzeć w internecie moje prace. No i znajomi generalnie podziwiają, z sympatią patrzą, jak to powstaje, jak te wyroby z biegiem czasu, bo już szyję ponad 2 lata, różne wzory butów, jak to się zmieniło i coraz ładniejsze są.
Dobrze, ja ci nie zabieram więcej czasu, bo widzę, że masz co robić.
Tak, mam co robić, zbieramy się też do Zapraszam, dziękuję.
Tak więc my uciekamy dalej. Raz jeszcze dzięki za rozmowę. Cześć. Co właśnie robisz, chciałem się dowiedzieć.
Strugam pałkę do celów czysto treningowych, ewentualnie żeby po prostu trochę ogarnąć ognisko.
Nie przeszkadzam w struganiu, strugaj dalej. Jest ze mną Sigurd, cześć.
Cześć, witam Was. Jesteśmy w trakcie trzeciego wiecu piastowskiego, drugi dzień imprezy. Oprócz tego, że mamy tutaj obóz historyczny, to za chwilę przygotowujemy się do turnieju indywidualnego 1 na 1, walki na miecze, topory. Drugi dzień już tutaj obozujemy, wczoraj odbyły się również walki, również turnieje. No a tak, oprócz tego dobra zabawa.
Również ty brałeś udział w tych walkach?
Tak, również brałem udział w walkach, zarówno w bitwie. No, nasza drużyna akurat wygrała turniej Piątek na moście, bitwy na moście.
O, to gratuluję.
Także dziękujemy bardzo.
Powiedz mi, bo jestem ciekawy, jak to wygląda właśnie z tą bronią. Ona jest naprawdę ostra, dość niebezpieczna, czy celowo tępiona na przykład?
Broń jest celowo tępiona, ponieważ nie możemy walczyć bronią ostrą, nie używamy sztychów ze względu na bezpieczeństwo. Mamy również określone strefy, w których toczymy walki, pojedynki, czy tak samo mamy strefy podczas walki w bitwie, tak aby zawodnicy byli bezpieczni. Okres IX do XI wieku jest to pancerz dosyć lekki, w związku z czym no, te ciosy i ta broń jest dopasowana do możliwości i zabezpieczenia tak, żeby nasza zabawa i nasz sport był bezpieczny.
Czy to jest droga pasja i też jak to wygląda z tymi strojami, czy też właśnie bronią? Wszystko trzeba samemu tworzyć, czy można gdzieś to dostać?
Na szczęście rynek jest tak rozbudowany, że mamy płatnerzy, rzemieślników, można powiedzieć tutaj nawet wśród obozów można dokonać zakupów. Czy to jest tanie? Nie, nie jest to tani sport z tego względu, że strój to jedno, wyposażenie, broń to drugie, ale też jeszcze jest kwestia całego obozu, w którym jesteśmy. Trzeba zakupić sprzęt do życia codziennego, trzeba mieć swój namiot, trzeba mieć stoły, ławy. Wiadomo, że tego nie robi się od razu, ale z czasem każdy musi się doposażać i można powiedzieć, że uzupełniać swoje zakupy o na przykład ozdoby i każdego roku wydawać kolejne pieniądze.
Skąd w ogóle wzięła się twoja pasja do średniowiecza?
Moja pasja rozpoczęła się już w dzieciństwie, kiedy zacząłem czytać komiksy Rosińskiego od Horgalu i Janusza Christy, Kajko i Kokosz. Z czasem się rozwijała, no i pewnego pięknego dnia wybrałem się na Wolin jeszcze jako turysta na festiwal Słowian i Wikingów. Obejrzałem, jak to wygląda i stwierdziłem, że chciałbym to robić. I od blisko 10 lat zajmuję się rekonstrukcją, a od niedawna założyliśmy wraz z przyjaciółmi swoją własną drużynę Smoki Sigurda.
Chciałbym, żebyś zachęcił naszych widzów do pojawienia się w ogóle na takich wydarzeniach i być może do spróbowania swoich sił w tego typu wydarzeniach.
Jak najbardziej. Nasz obóz, jak i również inne obozy są otwarte dla turystów. Zapraszamy serdecznie. Ja ze swojej strony zapraszam do Poznania i na odwiedzenia naszej strony Smoki Sigurda. Z tego względu, że prowadzimy nabór cały czas i każdy, kto chce dotknąć tej żywej historii, to może się z nami spotkać.
Trwa właśnie turniej wojów w formule 1 na 1. Rozpoczęły się właśnie pokazy konne. Zobaczmy, na czym to wszystko będzie polegało. Dajcie znać, czy taka wersja odcinka Wam się podobała, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to w tej chwili możesz to zrobić. Łapki w górę również mile widziane. Jeżeli jesteście ciekawi, jak powstają nasze produkcje, to koniecznie śledźcie relacje na Instagramie Znajdź Pasję. Przybyły już dziewoje, tak więc ja idę biesiadować. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Znajdź swoją pasję.
Średniowieczny pieseł się przestraszył. M, O, życie, szy, o, żelazo. Prawdziwe polskie, lepsze od japońskiego. Nie co teraz, chińskie wszystko, Ameliniu. Klimat średniowiecza. Ej, nie mam fryzury średniowiecznej. Spróbujmy zadać teraz pytanie kolejnym tutaj osobom z dzisiejszej imprezy. Trwa? Trwa właśnie. O kurde, ale to ciężkie. Jak to się nazywa? Głowa mi odpadnie. Ale zimne. Do krocet! Stawaj w szranki, wojowniku! Ty, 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 gdzie ten mój miód pitny? Wrogów wrót miasta, do ataku! Ciekawe, czy zagrają Sławomira.